Dzień dobry, nazywam się Maria Libiszewska, jestem psychologiem i pedagogiem. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć kilka słów o wykluczeniu w sieci, a raczej jak go unikać, o co dbać, abyśmy wszyscy czuli się włączeni. Przestrzeń online, komunikatory, media społecznościowe to coraz częściej nasze naturalne środowisko komunikacji i życia. Za pomocą właśnie mediów społecznościowych coraz częściej wymieniamy się informacjami, ustalamy ważne kwestie, prowadzimy w nich życie towarzyskie, przesyłamy sobie zdjęcia, pliki. To ważne, aby wiedzieć, jak się w nich poruszać, aby nikogo nie wykluczać, aby możliwie zadbać o dobrą komunikację pomiędzy sobą. Komunikacja w sieci to trochę taka gra zespołowa. Po pierwsze, trzeba dbać o zasady, a po drugie, trzeba pamiętać, że zespół tworzą konkretni ludzie. Chciałam Wam powiedzieć o kilku ważnych kwestiach do zapamiętania. Po pierwsze, pamiętajmy o tym, aby włączać możliwie wszystkich w tematy, które dotyczą wszystkich. Jeśli jakiś temat jest ważny dla wszystkich, na przykład uczniów Waszej klasy, to komunikujcie się za pośrednictwem takiego komunikatora, gdzie wszyscy są obecni. Nie można wykluczać ważnych informacji żadnej osoby. Jeśli w Waszej klasie są osoby, które nie korzystają z mediów społecznościowych, należy zadbać o to, aby znalazła się osoba, która będzie pamiętać, aby przekazywać ważne informacje w inny sposób. Druga ważna sprawa to pamiętajcie o nowych osobach. Jeśli ktoś dołączy do Waszej klasy, nie zapomnijcie dodać go do wszystkich ważnych kanałów komunikacyjnych. Również dobrze przemyślcie grono każdej konkretnej grupy. Być może nie każdego interesuje Minecraft albo najnowsze ploteczki ze świata gwiazd. Dlatego warto zadbać o również kanały tematyczne, czyli takie, w których są tylko i wyłącznie osoby zainteresowane danym tematem. Jeśli interesują Was jakieś konkretne tematy, utwórzcie grupy, w których będziecie właśnie na nie rozmawiać, tak aby w gronie zaproszonych osób znajdowały się tylko te, których dany temat interesuje. Kolejną ważną zasadą jest to, aby nie pozostawiać pytań bez odpowiedzi. Na pewno zdarzają się sytuacje, kiedy ktoś prosi o lekcję, o informację, co robiliście na danej lekcji albo co było zadane, albo pyta o to, kiedy jest wycieczka. Ważne, aby odpowiadać na te pytania, by każdy, kto potrzebuje informacji, otrzymał ją. Niezwykle ważną zasadą jest również to, aby pytać o zgodę w każdej z trzech następujących sytuacji. Po pierwsze, jeśli chcecie podzielić się zdjęciem czyjegoś autorstwa albo takim, na którym dana osoba jest, należy zapytać ją o to, czy wyraża na to zgodę. Po drugie, jeśli chcecie dołączyć do jakiejś grupy nową osobę, zapytajcie pozostałych, czy dla nich jest to w porządku. Po trzecie, jeśli chcecie podzielić się czyjąś pracą, przesłać na przykład zdjęcie czyichś notatek, również zapytajcie autora, czy wyraża na to zgodę.
Kolejną zasadą jest zasada dotycząca nieusuwania osób z grupy bez ich zgody. Wyobraźcie sobie, że ktoś nagle usunie Was na przykład z jakiejś grupy na Messengerze. Na pewno byłoby Wam przykro, szczególnie jeśli byście nie wiedzieli, dlaczego ktoś tak właśnie zrobił. Jeśli w Waszej grupie są osoby mało aktywne, zapytajcie je, czy na pewno chcą do niej należeć, ale nie usuwajcie ich bez ich zgody. Ostatnią ważną zasadą jest to, aby umówić się na terminy oraz czas komunikacji. Na pewno część z Was ma ustalone z rodzicami zasady, że na przykład po dwudziestej drugiej nie korzystacie już z telefonów komórkowych. Ważne, żeby brać to pod uwagę. Jeśli omawiacie jakieś ważne kwestie albo zadajecie ważne pytania, zadawajcie je o takiej porze, kiedy wszyscy możliwie są obecni. Wykluczenie w sieci to zjawisko, które dotyka części z nas. Jak widzicie, wystarczy przestrzegać kilku prostych zasad, aby nikomu nie sprawić przykrości. Zawsze pamiętajcie, komunikując się również w internecie, że po drugiej stronie siedzi człowiek. Człowiek, który ma swoje emocje, zainteresowania, który lubi komunikować się z innymi albo aż takiego kontaktu z innymi nie potrzebuje. Jeśli nie jesteście pewni, jakiej komunikacji potrzebują osoby z waszej klasy, najlepiej o to zapytać. Pytanie jest zawsze lepsze niż obojętność i wykluczenie kogoś z grupy.